Radio Krzysiek. Co tydzień.
Transport w Wielkiej Brytanii. Omówiliśmy już wszystkie stołeczne metra w krajach brytyjskich. Tym razem skupimy się na jednej dużej firmie transportowej, na Megabusie. Ja jestem Krzysiek, a to jest program Radia Krzysiek. Megabus jest operatorem autokarowym wykonującym połączenia międzymiastowe. Na rynku pojawił się w sierpniu dwa tysiące trzeciego roku. Jego siedziba znajduje się w szkockim Perth. Do dwa tysiące szesnastego roku obszarem jego działalności była Wielka Brytania i Europa kontynentalna. Od czerwca dwa tysiące szesnastego roku linie europejskie Megabusa zostały sprzedane Flixbusowi. Autobusy Megabus jeżdżą do Londynu Victoria Coach Station, Liverpoolu Liverpool One Bus Station, Manchesteru Węzeł Shadden Hill, Sheffield Mid Downhall Interchange, University of the West Britain w Bristolu, Newcastle upon Tyne, Biblioteka Centralna, Leeds, Leeds City Bus Station, Glasgow, Buchanan Bus Station, Aberdeen, Union Square Bus Station. Oprócz Megabusa istnieje też Megabus Plus, który integruje Megabus i Megatrain w podróżach przelotowych. Autobusy te jeżdżą na następujących liniach: London, East Midlands, Bradford przez Huddersfield, London, East Midlands, Hull Paragon Interchange przez Doncaster, London, East Midlands, Scunthorpe, Honiton, Okehampton, Bude, Honiton, Cullompton, Tiverton, Barnstaple, Honiton, Exeter Airport, Newton Abbot, Torquay, Paddington Towns, Plymouth, Honiton, Launceston, Bodmin, Saint Austell, Truro, Penzance. Do usług Megabusa należą też Megabus Gold i Megabus Sleeper. Usługa Gold pojawiła się ósmego lipca dwa tysiące trzynastego roku i obsługiwała wybrane połączenia nocno-sypialne pomiędzy Edynburgiem i Londynem oraz pomiędzy Londynem i Aberdeen, pojawiała się na niektórych trasach dziennych. Niestety ze względu na rentowność zakończyła się cztery lata później. Pomiędzy Londynem a Glasgow w nocy można przejechać się sypialnym autobusem Megabusa.
Jest on wyposażony w łóżka piętrowe i miejsca dla pasażerów. Mega Sightseeing jest usługą stricte turystyczną, na której jeżdżą autobusy z otwartymi dachami. Do floty Megabusa należą Neoplan Skyliner, MAN dwadzieścia cztery koma trzy X zero Hawk L N R N L, Plaxton Panther, Volvo B dwanaście B, Van Hool Astromega, zmodyfikowane Volvo B dziesięć M, Plaxton Elite oraz zmodyfikowany Alexander A L X czterysta. To by było na tyle w dzisiejszym programie. Mam nadzieję, że spodobał się Wam temat. Już wkrótce opowiem o promach łączących wyspy Wielkiej Brytanii i łączących Wielką Brytanię z Europą. Ja tymczasem żegnam się z Wami i życzę dobrej nocy, dobrego dnia, w zależności o jakiej porze słuchacie tej audycji. Ja jestem Krzysiek, a to był program Radia Krzysiek. Na razie.
Can't you see, can't you see? 自由と孤独は二つでセット。気ままなほど寂しさもついてくる。 Don't you know, don't you know? 隣の芝生が青く見えたら、この庭に花を植えればいい。